Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj dokładnie co będziemy robić, a mianowicie będziemy sobie grać y, tą bronią, tym Q B Z-em, bo jak się okazało, wyzwanie się jednak odbagowało i to nie wiem, czy po aktualizacji coś naprawili, czy raczej po prostu mi się randomowo odbagowało. Ale mam, mam P M A i mam karabinek, więc dzisiaj będziemy sobie grali tymi brońmi. Ja już sprawdzałem na strzelnicy i no, w porównaniu z A K dwieście pięć to, to nie ma podejścia dosłownie. A to jest niby na średni dystans, więc zobaczymy. No i zagramy sobie chyba przełamanie na luzie, bo nie chcę aż tak bardzo zamulać w tej rozgrywce. Powiem, że mógłbym zamulać, mógłbym wam niby pokazać nową mapę, ale myślę, że na to przeznaczymy inny odcinek, a po prostu dzisiaj chciałem wam się tak, tak, tak wam powiedzieć, chciałem, że jednak to wy-, te wyzwania się od, od, odbagowały czy coś. Albo po aktualizacji się to naprawiło, bo magicznie dostałem wczoraj, a przedwczoraj jeszcze nie miałem, więc no, ani grałem karabinkiem, ani P M-em zbyt dużo, nie? Bo to nie jest tak, że grałem na przykład tymi, tymi brońmi, nie. Właśnie to jest tak, że nie grałem tym w ogóle praktycznie, nie? No co, na przykład generalnie grałem teraz wcz-, od wczoraj tym właśnie rewolwerem, którego pokazałem na kanale, więc no ciężko było mi grać. Ciężko by było, żebym grał karabinkiem ani, albo P M-em. Najczęściej grałem wsparciem, bo tam ma się, ten rewolwer najwięcej amunicji. Przynajmniej tak zauważyłem i jeszcze można sobie uzupełniać tą amunicję, no bo masz skrzynkę z amunicją, więc no. Bo jak sobie zobaczycie, to tutaj na przykład ma tylko dwadzieścia cztery ammo w zapasie. Jest trochę mało, ta broń widzę, że też ma mało w zapasie, ma tylko dwa magazynki w zapasie. No to podobnie co M czterysta siedemnaście ma. M czterysta siedemnaście też tak ma, że ma tylko dwa magazynki w zapasie, więc trochę średnio. Nie powiem. I teoretycznie teraz jakbym zrobił dwadzieścia sześć killi tym i bym zrobił trzydzieści tym P M-em, no to mogę sobie mieć kolejne bronie. A mianowicie S G pięć pięć trzy i jeszcze tam jakiś P M, który jest bardzo dobry, bo to jest generalnie najlepszy P M. Przynajmniej powinien być najlepszy, bo jest najbardziej celny. A jeśli ktoś mnie ogląda, to wie, że ja celność naprawdę sobie cenię. Jeśli coś jest celne, to znaczy, że jest dobre. No ta broń, jak sprawdzałem na strzelnicy, to nie była zbyt celna, ale to nie też najgorsza, nie była też najgorsza, nie? Dało się jakkolwiek z niej strzelać. No tylko, że na razie mi nie idzie, bo trafiam co chwilę praktycznie na graczy, a na graczy trochę ciężko się gra, patrząc, że ja nie mam formy, bo ja gram w to na wywalce totalnej. Żeby tak dużo nie przeklinać na moich odcinkach, powiem, że to trochę jest problem.
Ale generalnie w sumie nic się nie dzieje, bo ewentualnie dostanę tam na przykład ograniczenia wiekowe czy coś wyjebane w sumie. Bo <laughs> i tak generalnie ten, ten jednak odbiorcy, który bym wolał, to raczej ktoś starszy, no bo pff, to normalny gra w Battlefielda sześć jest młodszy. No więc no w sumie to ma wywalone na to, że mi dadzą ograniczenia, nie? Tylko że to może wtedy do mniejszej ilości osób dotrzeć, ale wyjebane i tak nie mam dużych wyświetleń. To jest generalnie mój taki problem, nie? Że nie mam dużej ilości wyświetleń. Więc w sumie to i tak się nic nie zmieni. Nie no, jest nawet celna ta broń. Tylko tutaj trzeba trochę kontrolować ten recoil, jednak nie tak jak w kałachu. A do kałacha najprędzej to porównuję, no bo to też jest broń, która teoretycznie jest trochę celna, nie? Więc do tego mi jest najłatwiej porównać. No ma za mało ammo, kałach ma dużo więcej ammo. No nie mogę trafić tym rewolwerem, ale nie ma co się dziwić. Bo to w końcu rewolwer. Nie mam przy czym strzelać, to jest właśnie problem szturmowca. I generalnie większości karabinków, bo one generalnie nie mają amunicji zbyt dużo. No, takim dobrym też przykładem jest właśnie M czterysta siedemnaście, nie? Który też pokazywałem, no więc to jest problem taki generalny tych wszystkich broni. Mam strasznie mało amunicji, nie możesz dużo zrobić, bo generalnie twoi, twoje wsparcie najczęściej lami, bo nie stawiałem tych skrzynek w ogóle z amunicją. Tylko wolą se chodzić bez sensu po mapie. No i później tak wychodzi, nie? I niestety trafiam też na graczy, co jest trochę problemem, no bo w końcu bez graczy by było łatwiej. No to nie jest też wczesna pora, więc do tego będzie dużo graczy i to mi będzie trochę przeszkadzało, tak? Bo się nie skupiam na rozgrywce, a teoretycznie powinienem. Ale no... Ja nie jestem taki jak większość i nie tryharduję na takim trybie, no bo po chuj tryhardować na takim trybie, ja ten, tego właśnie najbardziej chyba nie rozumiem, nie? Po chuj tryhardować w takim trybie, jakby, co, co, co im to da, że wygrałem z botami? Ja bez tryhardu potrafię wygrać z botami, kurwa. Więc nie wiem, co im to da. Na przykład ten gościu, kurwa, nie wiem, co odpierdalał, ja go nie mogłem trafić, bo kurwa strzelałem na odjeb się i nawet nie, nie wycelowałem, a on kurwa i tak mnie nie mógł zabić, no. Więc tak później wychodzi ten tryhard, kurwa. Że są jeszcze gorsi ode mnie, kurwa. Więc ja nie wiem, jak można tryhardować w takim trybie, naprawdę, to jest głupie, kurwa.
Ja właśnie najczęściej gram z muzyczką czy coś, no a teraz się skupiam na gadaniu z wami bardziej. No i mam wyłączony dźwięk praktycznie, nie? Więc nawet nie słyszę, skąd idą i tak kurwa tego sobie radzę, a oni nie wiem. Muszą tryhardować, bo im to coś da, nie? Jak widzieliście, trochę zlamiłem, ale to tylko, że musiałem no kliknąć ten przycisk, a to mi kurwa zmienia broń, bo jakiś debil nie pomyślał o tym, że ta, to, to, to ktoś może mieć kurwa pod tym przyciskiem wyciszanie. Bo to dosłownie debil, no bo kurwa to jest najłatwiejszy przycisk, żeby klikać, nie będę na przykład klikał nagle, nie wiem, jakiegoś X-a czy czegoś, żeby się wyciszyć. Na myszce mi jest najłatwiej, a nie chce mi się jednocześnie zmieniać nic w ustawieniach gry, bo nawet nie wiem, gdzie by to było. I co bym dokładnie musiał zmienić. To chuj wie. Więc no, to, że ktoś tego nie przemyślał, to po prostu widocznie, nie wiem, nie gra z nikim ani nic. Po prostu nie ma życia może, <laughs> nie wiem. Ale no, kur... a trochę to jest głupie, że tak zrobili, no ale chuj. Więc będą mi się zmieniały bronie, przez co mogę na przykład kogoś nie zajebać, ale w sumie wyjebane, bo jak, jak mówiłem, mam na to totalnie wyjebane, nie? Po prostu gram, żeby na przykład wam coś pokazać bardziej, a nie żeby tamtego.
Się skupię na tym trybie czy coś, nie? Też zaraz pokażę P M-a, no bo to w końcu ma być tego. Krótki odcinek też. No chyba że wyjdzie za ba-, za, za krótki, bo kurwa widzę, że już przepierdalamy to. Fest, a trwa dopiero dziewięć minut. Teoretycznie tyle chciałbym, żeby trwało, ale no... Nie chcę z takiego czegoś robić, bo stricte przepierdalamy i nawet nie zdążę pewnie przetestować tego. I jedynym proble-, g-, głównym problemem tej broni jest to, że kurwa ma piętnaście naboi. I to mi będzie na pewno wkurzać, bo <laughs> ja wolę, jak broń ma jednak trochę więcej tej, tego ammo, nie? A tak to, to ktoś ci wyleci i możesz czasami go nie zabić, nie? To, że tego zabiłem, no to dlatego, że on jest jakimś idiotą chyba. Ale to nieważne. Bo gra gorzej niż ja, to się nie skupiam, ale... <laughs> No dobra, okej. Może on też się nie skupia, nie wiem w sumie. Generalnie dlaczego ta broń jest unikalna? Bo ona ma trzydzieści trzy damage'a, mimo że to jest P M, nie? Bo to jest P M, a ma trzydzieści trzy damage'a, co, co jest bardzo nietypową wartością, bo taką wartość ma tylko jeszcze M czterysta siedemnaście na przykład. Znaczy chodzi mi na przykład... Po prostu mówię, że takie no, wartości mają na przykład karabinki czy karabiny szturmowe, a niekoniecznie P M-y, które no, powinny być w sumie czymś kompaktowym, a nie czymś, co zadaje tyle damage'a, no ale dobra. No i minusem jest to, że bardzo długo trzeba czekać, żeby mieć większy magazynek, czyli dwudziestopięcionabojowy. Więc trochę się muszę pomęczyć tym. No ale generalnie ja się nie chcę tym męczyć, bo po prostu ja tylko na tym trybie prawdopodobnie biję sobie późniejszą broń, czyli zabiję tam trzydzieści tych trzydziestu przeciwników i tyle, i nie będę już prawdopodobnie nigdy więcej grał tą bronią. Mi się tak wydaje przynajmniej, chociaż no faktycznie może być fajne to, że ma duży damage. Bo duży damage też jest czasami ważny, ale no ja tam jednak P M-y to uważam, że powinny być celne najbardziej, nie? Chociaż jak widać też sobie radzi. Więc nie mogę narzekać, no tylko na pewno nie jest na duży dystans, no ale w sumie z P M-ami chcesz bardziej szturmować, a nie się kampić na rogu mapy czy coś. Do tego masz karabin snajperski albo karabin wyborowy, nie? Nie no, przy-, przyznam, że fajna broń. Fajna, fajna. Na pewno lepsza od tego Q B Z, bo to jest totalne gówno, bo no jest niecelny i ma mało damage'a, no co to jest dwadzieścia pięć damage'a, bo to ma dwadzieścia pięć. Jakby to chociaż miało tak jak na przykład następca, czyli trzydzieści trzy damage'a, bo następcą jest S G pięć pięć pięć. Nie, pięć pięć trzy, przepraszam. No, zawsze wypowiem tą nazwę źle. Mimo że znam tą broń z wielu gier, to, to zawsze wypowiem źle. Ale No to S G mm, ma chociaż trzydzieści trzy damage'a, nie? A to, a ten Q B Z cały, no to nie ma w sumie nic. Bo on ma mały damage, słabą celność, no jest w sumie mechowy mega, nie? To jest taka broń tylko na chwilę dosłownie, żeby tylko zrobić to wyzwanie i ni-, nigdy więcej tego nie użyć, nie? Znaczy, pewnie tak, tak nawet skończę S C W, tylko że S C W może kiedyś be-, zagram na przykład jako tak dla fanu, na przykład tak jak grałem M czterysta siedemnaście, nie? Że na przykład chcę mieć duży damage, a tamtym wątpię, że w ogóle zagram kiedykolwiek tym Q B Z-em, nie? No bo raczej to po prostu nie ma sensu, nie? Używanie broni, która jest w sumie słaba. Tak naprawdę generalnie te bronie z wyzwań nie są jakieś mega O P. Przynajmniej na przykład jeśli chodzi o karabinki i kar-, i karabiny szturmowe, bo na przykład jeśli chodzi o P M A, to tak, najlepszy P M, prawdopodobnie, bo ma największą celność i generalnie w porównaniu z moją bronią, której do tej pory używałem, czyli U M P, no to ma lepsze statystyki teoretycznie, nie? Więc no uważam, że on może być dobry. Na przykład jest też K T S z wyzwań oczywiście. No ale są też bronie takie, których raczej nie chcesz mieć, tak jak na przykład ten Q B Z, czy no w sumie w tych, w karabinach szturmowych jest dużo takich, których nie chcesz mieć raczej. Bardziej nie chcesz mieć niż chcesz mieć, więc no. Albo chcesz mieć tylko po to, żeby ukończyć wyzwanie i nigdy więcej tego nawet nie użyć. No bo wątpię, że ktokolwiek by chciał tego używać, jakby... O, asysta jako zabicie. No widzicie, jak jest mało amunicji, nie? Że ja dosłownie, no muszę wyciągać pistolet, nie? Znaczy rewolwer akurat w tym wypadku, ale no... Broń pobocz-, poboczną, osobistą, jakkolwiek to się tam nie nazywa. No muszę wyciągać aż, no bo to jest lipa z tym magazynkiem straszna, nie? No ale w sumie musieli cie-, czymś go zbalansować na początku, nie? Tą broń. Musieli czymś zbalansować, no bo przecież P M z takim damage'em, no wiadomo, żeby był za mocny, nie? Jakby miał na przykład od razu ten dwudziesto chociaż nabojowy magazynek. Chociaż myślę, że akurat to jest akurat takie trochę pierdolenie też, ale... Bo w sumie dwudziestonabojowy magazynek też nie byłby jakiś świetny, no ale tyle mamy w karabinku w sumie. M czterysta siedemnaście, więc no...
Rozumiem, że w P M-ie musieli coś, coś pogorszyć, żeby nie było, nie? No ale i tak jest przyjemny w sumie. Ej, on jest przyjemny. Nie wiem, czy jednak nie będę nim grał i jednak tego. No ale minusem na pewno dużym jest ten magazynek, nie? Na pewno jak będę jeszcze robił film o najlepszych P M-ach, to prawdopodobnie może się to znaleźć jako alternatywa na przykład dla osób, które wolą więcej damage'a. Tak samo jak robiłem z karabinkami, tak samo tutaj może być, no bo to jest podobna sprawa, tak? Możemy mieć coś albo bardziej celnego, albo coś, co dużo, du-, więcej bije, nie? Oczywiście, jeśli zdobędę S G, to prawdopodobnie będę S G promował bardziej niż to M czterysta siedemnaście, bo S G wydaje się być lepsze trochę. Ale no, póki miałem tylko, póki mam tylko M czterysta siedemnaście, no to polecam nadal ją. Ale jeśli pewnie będę miał S G, to pewnie będę polecał S G, więc no to jest takie coś. Jako taką alternatywną broń dobrą, nie? Ale no z P M-ów to na pewno mogę to polecić już. Ja już to wiem, że na pewno to będzie jakaś alternatywa taka właśnie, że wiesz, dużo damage'a, ale trochę gorsza celność, nie? No i na pewno mm, mi się wydaje, że tą najlepszą broń, którą mówiłem, będę polecał, no bo mimo, że jeszcze nią nie grałem, to no na bank jest najlepsza, no bo ma lepsze statystyki, chociaż może być gorsza, tak? Oczywiście, nie wykluczę tego, ale no raczej będzie lepsza, więc też mogę polecić raczej. Ale to mówię, jeszcze zrobię o tym oddzielny odcinek, nie? A tutaj stricte gramy tymi brońkami. No i generalnie też chcę zrobić po prostu dzisiaj jakiś odcineczek, a akurat jak się odbagowało, no to idealny content, nie? Nie wiem, czy to po aktualizacji tak dobrze zrobili, tak, taką dobrą aktualizację wypuścili, bo tam było dużo zmian w ogóle, takich bardziej, yy, stricte, takich stricte zmian technicznych było bardzo dużo, więc no mogli coś faktycznie naprawić, albo po prostu mi się samo naprawiło, bo też gościu mówił, że można tylko po prostu grać jeden z poradnika, jak to naprawić, i że można po prostu grać i to po jakimś czasie też się może odblokować, więc może dlatego po prostu niekoniecznie robić to wyzwanie, bo też jedna z opcji była taka, żeby powtarzać to wyzwanie, ale nawet nie może zobaczyć, co trzeba było, żeby zrobić to wyzwanie, nie? Trochę takie lipne było.
No, no i co? No jak się tylko skończy ta giereczka, a się skończy prędzej czy później, no to... No właśnie, no to to by było w takim razie na tyle, skoro się skończyła. Ja z wami Elxuj. Elo.